Cześć, witajcie, z strony Killer Number One, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam cztery najbardziej opłacalne skiny do kupienia. Na obecną chwilę, gdy to nagrywam, mam 109 subów. Chciałbym dobić do końca kwietnia 120. Nie wiem, czy się uda. Mam nadzieję, że się uda. Zapraszam was oczywiście do klanu. I przejdźmy do nietypowego naszego odcinka. Pierwszym skinem jest Koalanita. Ze względu na to, że całe pieniądze idą na Australię, gdzie są pożary ale nie dość, bardzo ładny skin z bardzo fajnym miśkiem. Szczególnie mi się podoba ten kapelusik. I to jest pierwszy skin, który mi się naprawdę podoba i oczywiście kosztuje 80 gemów. Niedługo się kończy w sklepie, więc mam nadzieję, że zakupiliście. Ja niestety nie zakupiłem i nie kupuję, choć może bym chciała, ale jednak skiny skilla nie dawają, ale w tym przypadku pomagają. Przejdźmy do drugiego skina. Drugi skin to Roach Rage Carl. Na chwilę obecną, gdy to nagrywam, jest za 39 gemów, choć kosztuje normalnie 80. Dlaczego uważam, że jest wartościowym skinem? Ponieważ bardzo ma ładny kill off, a jego super atak, ult jest naprawdę przepiękny, co widzicie właśnie na tym nagraniu. I to jest naprawdę piękny skin. Ja obecnie go polecam i nie wiem, czy ja sobie go przypadkiem nie zakupię na jakimś odcinku. Spodziewajcie się może takiego odcinka. Dlatego go polecam, bo naprawdę jest przepiękny skinem. Bardzo jest piękny skin. I ja go sam polecam, ale ja go na pewno kupię. Jestem jednak to przekonany. I raczej z kupowania odcinek wleci w czwartek. Przejdźmy zatem do trzeciego najbardziej opłacalnego się skina. A tym skinem będzie Shipanita. Tak, Shipanita. Nie wiem, czy kojarzycie. Shipanita, która kosztuje 150 gemów. Ale była kiedyś przeceniona na 109, to pamiętam. I dlatego teraz wam wrzucam tutaj zdjęcie właśnie jej, teraz ją widzicie. Ona jest naprawdę opłacalna. Dziękuję. Przede wszystkim w stylu takim szkolnym, bo jak widzicie, ma plecak taki czerwony z tyłu. Ja jej nie zakupiłem, bo dla mnie za droga, ale obecnie to jest naprawdę ładny skin, szczególnie gdy się rzuca miśka, to jest taki fajny odgłos psa, takie szczekanie.
Dlatego według mnie jest bardzo opłacalny. Szczególnie jak był na przecenie za 109 gemów. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś wróci i może jeszcze być jakiś pakiet z gemami i wtedy sobie na pewno kupię na jakimś odcinku. Ale to wszystko się okaże. Oczywiście jeszcze został jeden bardzo ładny skin, którego obecnie kupiłem, choć myślałem, że no nie będzie aż tak piękny. I tym skinem jest właśnie, to jest właśnie skin do Jessie. Oczywiście to jest Shadow Knight Jessie. Sam zapominam czasami nazwy, co nie? Ona nie, z wyglądu jest naprawdę ładna, ale szczególnie z jej ataku. Bardzo mi się podoba ten atak, szczególnie działka przy Star Powerze. Tak właśnie wygląda atak ze Star Powerem. Bardzo ładny. Tutaj. I właśnie dlatego ja go polecam. Kosztuje 10 tysięcy Star Pointsów. Może to nie jest tanio, ale ja go uzbierałem, ja tyle uzbierałem. Jednak się okazało, że bardzo mi się opłacało. Dlatego ja polecam osobiście. To jest top moje 4. Nie wiem, czy kogoś też tak się zgadzają, a jeżeli uważacie, że jeszcze jakiś skin jest ładniejszy niż to, co ja wymieniłem, możecie napisać poniżej w komentarzach. A ja mogę zakończyć tym akcentem ten oto piękny odcinek. Nietypowy, jak ja mówiłem oczywiście. Taki nie nagrywałem, ale może takie akurat będę nagrywał. Od gameplay do takich youtuberów. I pamiętajcie, wbijamy 120 subów do końca oczywiście kwietnia, bo raczej do końca marca to wbijemy z 1010. Tak mam nadzieję, że naprawdę mi pomożecie w tym celu. I tak, Koalenitę bardzo polecam, szczególnie, że się kończy za niedługo. Więc dziękuję za obejrzenie. Miłego dnia życzy Konrad, Killer Number One.